W tej chwili w całej Polsce grało 21 tysięcy dzieci. I skąd ten pomysł i możliwość organizacji tak dużego turnieju, w tak dużej hali, bo no, jest taki obiekt potrzebny. W tej chwili mamy 40 drużyn, 30 szkół, to jest ponad 400 dzieci. No, na innym obiekcie byśmy tego nie rozegrali, bo tu są potrzebne minimum 4 boiska, które są rozłożone i będą dzieci tu grały w rugby tag.
Rugby tak, fajna sprawa dla wszystkich. Każdy może spróbować, nie trzeba boiska, wystarczy sala, szarfy i piłka. To jest najważniejsze. A przy okazji trochę rugby.
Super, super turniej, super zawody, oby więcej takich inicjatyw.
Przyłożenie, przyłożenie, takie nasze jest marzenie. Przyłożenie, przyłożenie, takie nasze jest marzenie.
Tak, to doskonała forma popularyzacji rugby w szkołach i doskonale sprawdza się jako jeden z elementów strategii rozwoju rugby, jaką przyjął zarząd w tym roku.